Strategia inwestycyjna funduszu jest zbudowana wokół całej idei gospodarczej Trójmorza. Fundusz koncentruje się na trzech głównych obszarach: na infrastrukturze w obszarze transportu, logistyki, infrastrukturze energetycznej i infrastrukturze cyfrowej. Funduszem zarządza profesjonalna firma, profesjonalny zarządzający Amber Infrastructure, który jako taki project advisor dokonuje tej analizy, głębokiej analizy finansowej, inwestycyjnej przedstawionych projektów i na podstawie tego rekomenduje niezależnemu komitetowi inwestycyjnemu realizację bądź nie tych projektów.
Jeszcze w dwa tysiące czwartym roku Trójmorze stanowiło około piętnaście procent P K B Unii Europejskiej. Dzisiaj to już jest około dwadzieścia procent. No i w najbliższych latach, w momencie, w którym będziemy wychodzili z koronakryzysu, ta wartość będzie się zwiększała, ponieważ nasz region rozwijał się do tej pory szybciej niż przeciętna Unii Europejskiej, szybciej niż kraje Europy Zachodniej. No i najprawdopodobniej w tym okresie odbicia gospodarczego, gdzie recesja w drugim kwartale roku dwa tysiące dwudziestego była mniejsza w Europie Środkowej, spowoduje to, że po prostu te szanse rozwojowe i ten okres konwergencji będzie trochę łatwiejszy dla naszego regionu. Oprócz tego pamiętajmy, że jeszcze na koniec dwa tysiące osiemnastego roku nasze giełdy były warte około trzystu pięćdziesięciu miliardów euro. Dzisiaj to jest trochę mniej ze względu na spadki, których byliśmy świadkami. Natomiast jest to zasób kapitału dostępnego dla finansowania rozwoju, finansowania inwestycji infrastrukturalnych, ale też inwestycji, które będą miały charakter zwielokrotniający wartość dodaną kreowaną w naszym regionie.